Siemano, nie, ja jestem Karmol, a to jest kolejny odcinek z Smerfów. Witam was wszystkich serdecznie bardzo. No i co, ciśniemy, ale zanim to, to moi drodzy, ja bym chciał wam złożyć wesołych świąt.
Ah, come back later.
Whew, it's nice to take it off now and then.
Hey, Storm, can you lend me the Smurfo thing? I want to Smurf it too.
If you like, yeah. But don't you press the buttons.
<laughs> It's just like a toy. Pew, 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 pew.
O nie, afera! Lodowa zasadzka, porwało gdzieś tego naszego głuptaska. No niestety, idziemy go odratować.
Dimwitty, you need to tell us exactly where you are.
Uh, hello. Well, I don't know. There are walls everywhere.
He must be in a human's house.
Smurf outdoors as fast as you can, Dimwitty.
Uh, but I'm already outdoors, in the mountains. There's snow everywhere. Uh, do you think I can make a snow Smurf? <laughs> uh, hello? Uh, looks like they've hung up. Hup.
Wróć bezpiecznie do rudery Gargamela.
Shoo!
Znajdź punkt charakterystyczny. No co, no co tu więcej mówić? No więcej, dużo śniegu jest. Jakiś opuszczony dom mi to wygląda. Okej, okej, o. Tutaj mamy fioletowy kryształ. No ale wracając, wesołych świąt, moi drodzy. Mam nadzieję, że spędzicie zaje, zaje fajnie i nie będzie wam się nudziło. Jak się komuś nudzi, nudzi Wigilię, to ja zapraszam na streama.
And hup.
Odpalę się jakoś wieczorkiem.
Hello, guys. I can see some mines and a green light.
Na chwilę.
Hey, I bet Stolas came this... Uh, that is, if the light was green for him too.
Dimwitty, you must come back to the hovel immediately.
Uh, no, I don't like Gargamel.
Can you smurf us, Dimwitty?
<laughs> Loud and Smurf.
I don't think he can smurf us. And, uh, press the button on the Smurfy Talkie when you smurf?
Of course I can hear them. What are we smurfing about, hmm?
Oh, he'd better watch out. Stolas must be nearby.
Oh, I get it. You're pretending you can't hear me. <laughs>
We can hear you fine, Dimwitty, and this isn't the time to play around.
Look around, and as soon as you see one, jump in and come back to us.
uh, find a portal to jump into. Yeah. Okay, Smurfette.
And, uh, press the button on the Smurfy Talkie when you smurf?
Kiedy smerfujesz, czyli co? Kiedy czegoś szukam, czy co? O, kryształy. O, tutaj na prawo nic nie ma. Wow, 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 gdzie my to jesteśmy?
Hmm?
No nic, chodzimy w lewo.
Hmm, kryształ się od tego nie rozwala, okej. To zbierzmy tą bronią. O, tu jest lód. I co z tym faktem? To tutaj mam iść? O, dokładnie tak. Musimy uważać na lód, bo jest śliski. No kto by się spodziewał też, nie?
Yep.
A właśnie szkoda, że akurat w zimę, naszą piękną Wigilię, noc wigilijną.
Hmm?
A coś się zbugowało, okej? Nie ma właśnie śniegu. Taki jaki tutaj jest, tylko znowu zima. Znowu święta bez śniegu, nie? To już traci klimat, ale no. No co tu więcej zrobić? No tak się dzieje, taka sytuacja. Skupiajmy się na smerfach. Na tym, żeby Głuptaska to prowadzić całego do chaty. O, chociaż może uda mu się pokonać Stolasa. A to byłby dobry plot, plot twist.
Hmm?
Kurde, coś mi się język...
Shoo!
Yy, język mi się plącze. O nie! Nie, spadliśmy. Kurde felek, kartofelek, no nic. Będziemy musieli uważać, uważać na takie wiatry. Znowu mi się ten język plącze, ja nie wiem. Pyk.
Great.
<laughs> Ej, możemy w ogóle broń ulepszyć. Możemy ulepszyć? Moż... Możemy ulepszyć, okej. Okay. Yy, bierzmy wszystko. Zobaczcie, ile ja mam w ogóle kasy. Czy wy to widzicie, kochani? Yy... O. cztery i pół. Tryb ognia jakiś jest, okej. Zobaczmy. Yy... No. Co to jest? Badaj i który bierzemy? Potrójny strzał. Czy skoncentrowany? Mm, wiecie co? Potrójny strzał chyba będzie lepszy. Tak osobiście uważam. I tutaj nas nie stać. O, obrażenia. No to bierzemy na pewno. No i teraz mamy fenomenalną broń, która będzie zadawała
Yep.
dużo.
Yep.
Opa! Oj! Kryształy prawie ominąłem. Hop, hop. Tutaj znowu wiatr.
Great. I can improve the SmerfoMix.
No, będziesz mógł wypróbować SmerfoMixa, masz rację. Yy, Kuptasku. Co to jest? Hmm. Co ja tu mogę zrobić? A to jest śnieg.
Przez to teoretycznie mógłbym tu przejść. O. Szybko! Hop! Bierzmy kryształy. O, leczenie. Oczywiście bierzemy. No i udało nam się fajnie to przejść. Szybko, sprawnie, idealnie. O.
All cleaned up.
Ale żeby za prosto nie było, już widzę. Chodź tu. Gnoju. Dobra.
Lord,
Próbuję do was z całej mocy.
it's hot.
Ugh. Eh. Ej, marchewka jakaś to jest super moc. No dawaj, rzucę w ciebie marchewką. Pyk. Nie trafiłem. No trudno. Uuu, tu jest marchewka, co ona robi? A, myślałem, że mogę ją zebrać, ale niestety nie mogę. Op. Op. A mi się chce spać. Ej, w ogóle lubię spać. Spanie to jest taka bajka. Pamiętam jak za dzieciaka. Właśnie sen to był najgorszy dzień dnia. Bo trzeba by było iść spać, a teraz to jest najlepszy dzień. O, tutaj będzie walka. No dobrze. Zostawcie mnie, kryształostwory.
It's starting to heat up. Hey,
Możemy, oj, nie możemy przetestować.
hey.
Hop, albo możemy. Jak to działa? Chodź tu, kolego. O ty kurde, unika mi jeszcze. Cwaniaczek. O, ale przywalił w lód, widzę. O ty gnojku. Spadaj.
Enjoy. <laughs>
Trzymajcie marchewkę. Co ona leczy, czy co? A, fokusują się na tej marchewce wtedy, okej.
uh, where are you little creatures?
Gdzie są więcej... Gdzie jest więcej kryształów? No na pewno nie tutaj.
Great! I can continue exploring.
Także chodźmy stąd. Hmm. Tutaj też nic nie ma. O, tutaj będziemy mieli drogę, drogę do przejścia. Piękna droga, ale ja bym sobie zebrał jeszcze zanim to kryształy te na dole. I znajdźmy tego stolasa w końcu. Oj. Ej, to jest śliskie. O. Opa. I co, to odpadnie? O, dokładnie tak. I nie mówcie, że tylko raz. A, dobra, odrodziło się ta roślinka. Myślałem, że była tylko jedna próba, inaczej trzeba by było wczytywać grę, ale się odradza roś roślinka. Także nie byłoby problemu potem. O, tutaj widzę, że znowu taka sama sytuacja, co...
Muszę się poprawić na krześle, widzowie. Taka sama sytuacja co wcześniej. Ale jak ja to mam tu zrobić? W to może? O, S? No i łatwo, możemy sobie przejść teraz.
Hey.
No kolejna roślinka. Oj, oj, oj.
Uh, hello? Hey, it's funny 'cause there's a lot of wind here. It's smurfing hard on the edge of the cliff.
I can't believe it! He's on the side of the mountain!
Ha ha! There you go. Now you can hear me.
Watch out! Make sure you don't fall!
Oh, hey, <laughs> who's talking to me? Uh, I can't hear anything either.
Dimwitty, stop playing around. This is a very serious situation.
<laughs> La, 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 Smurf. Blah, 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 can't hear you.
Ach, ten kurde głuptasek, co on robi. No i co, tędy my chyba nie przejdziemy. Nie wygląda mi na miejsce do przejścia. No to chodźmy drugą stroną, kochani. O, o mamy tą roślinkę. Odpalmy ją. Chyba nie tak, nie ta roślinka. Ale ta to już jak najbardziej. Dobra, biegniemy, dzida. Hop, oj. Muszę tak. Biegniemy! Nie. Dobra, jak to działa? Muszę jakoś idealnie za tym przechodzić. No i nie zdążyłem, kurde. Dobra, samo się przeskoczy, widzę. To my jeszcze raz. Idealnie. Tutaj musimy. Nie. Dobra, jest. Jeszcze raz. Biegnij! Udało się. Easy, guys. Pyk.
Ooh, it's magic.
O nie, latające stwory!
It's all gone.
Musimy je pokonać jak najszybciej, bo inaczej yy, zabiorą nam święta. Oh no! Dobra, udało się. Essa. I co, tutaj lecimy? Ej, przeskoczymy tu. Hop.
Shoo!
Siu. Siu. On to właśnie przed chwilą zrobił, ten smerf. Cristiano Ronaldo. Siu.
Carrot. Yep.
Hop. dwadzieścia cztery procent mamy. Sporo, nie sporo, ciężko mi stwierdzić. Nie wiem, ile jeszcze przed nami. Mam nadzieję, że w końcu się uda na sto procent. A jak nie, to trudno.
Dobra, muszę przycelować. Okej. O, jeszcze jeden. Odsuńmy się, zbierzmy to, pyk. Spadaj. Do widzenia. Mm. Co to robi? A, coś takiego. Okej, to zaraz mi zniknie. Dzida! <laughs> Hop! <laughs> Hop! Hmm.
Yep.
I teraz pytanie, czy ja tutaj mam iść? Ty, tak. Bo tam zauważyłem jeszcze opcję, kochani, że możemy nad tym po prostu przejechać. Ja już wam pokazuję, nie? Patrzcie to, cyk. I want to wish you a Merry Christmas. Tu, tu. I patrzcie, jedziemy teraz na tym. A nie, to się tak wydawało po prostu. Spoko. Bo widzicie, tutaj są jakieś mosty, coś tego. To mi się mogło tak wydawać. No nic, zmarnowaliśmy całe dwie minuty życia na moje ustalenia, ale tak czasami jest.
And hop.
Chodźmy dalej po prostu. Nie yy, rozdrabniajmy się nad tym.
All cleaned up.
Zbierzmy pewnie kryształy. Okej. Ała, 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 ała. Badasz. Ej, to ja to postawiłem? A nie, to chyba nie ja. Te, kry-, te kryształy lodu. No nic, no. Co to robi?
Yee hop. And hop.
A, tak. Spoczko.
Hey, another path I can't use.
Hmm. Mogę tutaj skoczyć. Widzę, że tam wiatr. Że tutaj w sumie to wiatr wieje. To musimy to jakoś ominąć. A to widzę, że tak etapami wieje. Czekajmy, aż przestanie wiać i teraz hop. Jeszcze chwila. Hop. A widzicie, jak ja to robię? I hopa! A! Dawaj, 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 dawaj. Dobra, easy, easy guys. Okej, let's go. Dobra, o, tutaj mnie dmucha, ale kryształy zebrane. To jest najważniejsze. Pyk, pyk. Kolejne kryształy. O.
Jak ja tu mam skoczyć? A, już domyślam się. Okej, o, ej, ale to będzie ciekawe, wam powiem. Czekamy na wiatr. Patrzcie, cyk. Op. Ha, za pierwszym razem nawet się udało. Opa. I zobaczcie, on lewituje. What the hell?
Uh, where did it go?
Tutaj w lewo chodźmy, kuptasku. W sumie dobrze, że już nie gramy tą kratobitką.
Hey.
Trochę mnie irytowała, ale... Mam być ostrożny. Łe, to ze spokojem. Ostrożny będę jak nie wiem. O nie, to jest śliskie, bo liście zamarzły.
Um.
I się po nich ślizgamy, ale dajemy radę.
Challenge this way!
No ja bym nie dał rady, kochani. Czy ja bym nie dał rady? No ja oczywiście, że zawsze dam radę. Dobra, chodźcie tu, pyk. O, tutaj kolejne kryształy. Ała. O, to polało, okej? O ty, gdzie ty go?
Chippy, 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 chippy!
Rzucę ci tam.
And hop!
Co ty sobie myślisz, gościu, co? No. Chłop sobie myślał, że będzie to mnie nawalał.
<laughs> There's nothing left.
Fajnie się tam... Oj, oj, oj. I zapomniałem o powietrzu. Dobra, tutaj doskoczymy.
Shoo!
Bierzemy kryształ. Łop. Łop. Aha, muszę tak je zebrać. Ej, voila.
Shoo!
A co to robi? Nie! Nie, kuptasku! No i kuptasek spadł. A czy to przestanie kiedyś wiać? No jakoś daje radę. O cię kurde! Uh! O tym nie pomyślałem. No i... A, bo tutaj się trzyma. Dobra, nie wiem, gdzieś to mam. Udało się przejść, udało. To jest najważniejsze. Pyk.
Uh, that's weird.
Bierzmy diament.
I'm moving slower.
Pyk. Kolejny. E, kryształ, co ja mówię?
Shoo!
Czemu ja na to diamenty mówię? To jest chyba jakieś e, zboczenie z Minecrafta, przyzwyczajenie.
Uh, where did it go?
Chciałem powiedzieć. No i wydaje mi się, moi drodzy, że z racji, że są święta, to w tym momencie możemy właśnie zakończyć odcinek. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się jutro o godzinie czternastej w pierwszy dzień świąt. No i co? No ja jeszcze raz wam złożę wesołych świąt, żebyście spokojnie je przeżyli. Czy tam z rodziną, czy tam na przykład na graniu. O, granie to jest w ogóle bajka. Ja chyba będę grał.
Ja myślałem, że coś tu warczy, ale coś się bugowało. Także trzymajcie się, cześć moi drodzy, miłego.